Szymon Hołownia spotyka się w nocy z Bielanem, przedstawicielem Prawa i Sprawiedliwości. I w internecie wybuchła afera. No bo czy to oznacza, że Polska dwa tysiące pięćdziesiąt przechodzi teraz na stronę PiSu? Nie. A to dwa argumenty dlaczego. Po pierwsze, Szymon Hołownia ma jeszcze pewnie jakieś nadzieje, że jego formacja znajdzie się w Sejmie kolejnej kadencji. A taka decyzja oznaczałaby, że dostaliby przy dobrych wiatrach może z dwa procent. Po drugie, nawet jeżeli Szymon Hołownia chciałby skończyć karierę polityczną w ten sposób, to politycy jego partii by po prostu się na to nie zgodzili. Cała ich masa jest już dogadana z Koalicją Obywatelską w sprawie kandydowania z ich list w wyborach czy to samorządowych, czy to parlamentarnych. Ale czy Donald Tusk straci władzę? Tak, najpóźniej w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, ale nie z winy Szymona Hołowni, tylko z powodu własnej nieudolności. A najlepszym jej przykładem jest ta sytuacja na polsko-niemieckiej granicy. Neofaszysta Bosak, mówiąc o ludzkich odrzutach, i jego koledzy stwierdzili, że trzeba przywrócić kontrolę na granicy. Więc Tusk potulnie przywrócił kontrolę na granicy. To jest jakaś jedna wielka komunikacyjna klapa. Ale tym zdaniem można opisać chyba całą dotychczasową kadencję aktualnego rządu. W każdym razie Tusk straci władzę. I nie z winy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, nie z winy złego ułożenia konstelacji gwiezdnych, ani z innych zbiegów okoliczności, tylko z powodu własnej nieudolności.